Mówili, jak i dzisiaj też krzyczą, tak samo jak wtedy. Przestrzegają przed wejściem do Unii Europejskiej. Mówili, że wszystko będzie źle w Polsce, że kury przestaną nieść jajka, że krowy będą się doiły kwaśnym mlekiem. Tak nas straszyli. Dzisiaj nie słychać, żeby mówili: przepraszamy za błędy, przepraszamy za to, żeśmy Polakom robili wodę z mózgu, bo dzisiaj wszyscy widzą, że członkostwo w Unii Europejskiej to rzecz wielka. Mogą sobie gwizdać, mogą sobie krzyczeć, mogą sobie protestować, a tu wszędzie, tu w Wolsztynie, tu w Wielkopolsce, tu w całej Polsce widać, że to my mieliśmy rację, że to my wiedzieliśmy, co jest dobre dla Polski, że dobre jest zakorzenienie Polski w Unii Europejskiej, w świecie Zachodu. I nic te krzyki nie zmienią, nic te wrzaski nie pomogą. Powiem nawet więcej, proszę Państwa. Te wrzaski, te krzyki, te gwizdy stanowią świetne tło. Grają w moim teatrze. Gracie rolę tych, którzy są świetną ilustracją, że tak naprawdę i tu w Wolsztynie, i w Wielkopolsce, i w całej ojczyźnie w wyborach prezydenckich będziecie Państwo wybierali między tymi, co gwiżdżą, co wrzeszczą, co są wrogami Europy, a tymi, którzy chcą mądrej polskiej pracy wzmocnionej przez obecność w świecie Zachodu. Taki będzie prosty wybór.